Lecimy. Aż się boję. Powąchaj. Masz, zobacz.
Mm.
Może to mniejszy kawałek? O Jezus. Już się połknąłem, ale jest masakra. Pali. Ale nie ma dramatu. Serio nie ma dramatu, nie?
Spojrz. To nie jest normalny człowiek.
Luz. <laughs> Luz. Nagrywaj. <clears throat> Jak go skończę, to wrzucimy, że pięć minut bez popijania na luźenie.
Normalny człowiek.
On sobie w telefon patrzy, co jest?
Muszę sobie stoper znaleźć.
Mm.
A, dobra.
Szybko zjeść.
Możemy. Powiem ci, że spodziewałem się ostrzejszego, serio. Luz.
Piecze, nie powiem, że nie. Ślina mi się zbiera, ale...
Kurwa, nawet łezki nie uroniłeś.
<laughs> No co ty, mówię ci, że mnie język szczypie. Jest git.
Patrząc po tych filmikach na YouTubie, spodziewałam się, że będzie płakał, smarkał, nie wiadomo co jeszcze. A ten w ogóle, co? Los, ty. Jakby paprykowe chipsy jadł.
Wyślemy dzisiaj do Kohisa. Hmm. Dobra, na telefonie się pobawię, bo to przecież pięć minut to trochę potrwa.
Daj mi tą przykrywkę.
Może, bo to jest ten.
Wiem. O, w życiu.
Ty, serio?
Czy to jest tak ostre, że po prostu...
Ja też mam chyba poprzepalane wszystkie te.
O nie. Ale masakra.
E, e.
Ostre, nie powiem, że nie jest ostre, bo jest ostre. To jest jedna z ostrzejszych rzeczy, jak jadłem. Ale...
Poczekaj, poczekaj.
Czekaj, czerwony się robi, poczekaj.
<laughs>
Na kamerze to widać, na telefonie to widać, że się robi czerwony.
Nie no, łapie na pewno nie. Czuję, że jest ostre. Najgorsze jest to, że już czujesz, wiesz, żołądek. Nie, nie tutaj, tylko żołądek. <clears throat>
To jest masakra, przecież ja tylko tej przyprawy spróbowałam i normalnie
Jakbym miał ostre Pringlesy,
jakbym to ugryzła.
to byś się popłakała.
Mhm.
Normalnie jakbym miał ostre Pringlesy. Najostrzejsze jakie są.
To ja tylko trzy ziarenka tej przyprawy zjadłam i ja czuję normalnie z tyłu buzi, że...
Tu normalnie.
Mhm.
Nie no, ja czuję, że mój organizm z tym, z tym walczy, nie? Język piecze. Już w nosie czuję, ale tak to to nie, nie tak.
Sobie to już tylko czysta kapsaicyna, bo...
Nie, no, no. To, to raczej jest taki maks, już bym więcej nie chciał próbować.
Chyba je... Nie dotykaj oczu. A.
Dużo tam jeszcze zostało? Luz.
Powiem szczerze, że nie wiem, czy popijanie to jest dobry pomysł generalnie.
Znaczy, ja chcę się napić ogólnie, nie to, że tam...
Tak, tak, wiem, tylko chodzi mi, wiesz, przy, przy tym, jak ktoś robi challenge, nie?
Mm. To jest najgorsze.
Czy nie lepiej to przetrwać, bo to rozprowadzi ci po całych ustach, po całym gardle, po organizmie i jest chyba gorzej.
Samą ślinę jak przełykasz, to boli, a wiesz.
Nie wiem, jak można się tak krzywdzić.
Nie ma tragedii. Myślałem, że będzie gorzej. sto procent myślałem, że będzie gorzej, nie?
pięćdziesiąt pięć sekund.
Mnie te trzy ziarenka
Najgorsze to jest ból żołądka, bo tak to to wiesz. Do przeżycia.
No, zapieczę drugi raz.
na pewno.
O.
Uprzedzałeś. Ja trzy ziarenka przyprawy zjadłam i ja nadal ją czuję tam.
O.
Pół minutki.
Robi się ciężko, bo o tym myślę.
piętnaście sekund. cztery, trzy, dwa, jeden. I koniec.
Ale ból. Najgorsze, że wraca. Hmm.